Dobry wieczór, moi drodzy słuchacze, albo dzień dobry, w zależności od tego, kiedy tego słuchacie. Mam nadzieję, że święta spędziliście na spokojnie, w takim gronie, w jakim chcieliście je spędzić. Niezależnie od tego, czy było to grono rodzinne, jak w reklamach Coca-Coli, czy w gronie przyjaciół, albo nawet jeśli spędziliście samemu, to jest okej. Najważniejsze, że odpoczęliście i że odbyło się bez zbędnych sporów o politykę, albo spadki, albo o to, że biały obrus jest już ubrudzony, zanim zdążyliście zasiąść do wigilijnego stołu. <laughs> Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku i jako iż nasza łódka o nazwie 2024, przepłynąwszy przez wszystkie miesiące tego roku, zbliża się do portu i będziemy przesiadali się za kilka dni w następną łódź. Trochę większą i bardziej luksusową, albo może nawet jeśli nie luksusową, to w jakimś sensie z lepszym standardem albo wyposażeniem. No bo przecież jesteśmy bogaci o doświadczenia i lekcje, które odbyliśmy i dzięki nim wiemy, jak radzić sobie w sytuacjach, które jeszcze do nas nadejdą. I te wszystkie mniej lub bardziej zawiłe historie, które wpisały się w nasz WRAPPED 2024, mogły być jak sztormy albo szturmy, w sumie nie wiem jak się mówi. <laughs> Sztormy bądź szturmy na morzu, gdzie myśleliśmy, że nasza łajba nie da rady dopłynąć do portu i że będą musieli nas holować albo niczym Titanic zatoniemy, ale at the end of the day nawet po największej burzy wychodzi słońce i mam nadzieję, że więcej miejsca w waszych głowach zajmą raczej te momenty, kiedy po tym wszystkim wasza twarz niczym słoneczka z Teletubisiów się rozpromieniała i dzięki temu wszystkiemu wiemy, jak sterować tą kolejną łodzią, w jakie zatoki nie wpływać, czyli jakich błędów nie powtarzać, kiedy chwycimy za ster roku 2025. Chciałabym dzisiaj zrobić małe podsumowanie mojej całorocznej podróży i podzielić się z wami tym, czego się przy tym nauczyłam, albo co wniosło to do mojego życia, mając nadzieję, że uda wam się również z tego skorzystać, więc witam was serdecznie w odcinku zatytułowanym WRAPPED 2024 of MKN, czyli Marty Knasiak. <laughs> Generalnie kocham podsumowywać, kocham, kiedy po zrobionej jakiejś rzeczy, po zakończonej robocie przychodzi moment, kiedy odhaczamy punkciki i myślimy sobie, okej, to i to jest zrobione. I kocham to, kiedy przychodzi koniec roku i mogę sobie tak melancholijnie pospacerować po mojej głowie i pozaglądać, a to w momenty, kiedy płakałam ze smutku, <laughs> na przykład jadąc U6 do domu i miałam totalnie gdzieś, że siedzą tam inni ludzie. Mogli też siedzieć Polacy przecież, no ale totalnie mnie to nie obchodziło, byłam w swoim świecie i ryczałam Magdzie na telefonie, że Magda, chyba będę musiała zmieniać pracę i jeszcze mieszkanie będę musiała szukać później, że masakra. <laughs> Ale też zaglądam tam, w tej mojej głowie, w te momenty, kiedy płakałam z radości i śmiałam się tak głośno, że ludzie na ulicy się obracali.
rzucając jakieś albo dziwne spojrzenia, albo śmiali się razem ze mną, gdzieś tam uśmiechali. I jakbym miała w jednym zdaniu napisać, jakim rokiem był dla mnie 2024, to powiedziałabym, że takim okresem niekończących się możliwości i pomysłów. I dzięki temu odcinkowi dowiecie się, dlaczego tak uważam. I tak tytułem wstępu jeszcze to chciałabym powiedzieć, że w moim Wrapped of 2024 mieści się na pewno mieszkanie w mojej wymarzonej dzielnicy Berlina, gdzie przeżywając tu lato, każdego dnia świeciło słońce i w tym Wrapped mieści się również mieszkanie z moją przyjaciółką, płyta Jacusia i HBO and f*ck, które odtworzyłam 87 razy, bo usłyszałam tam wersy, które dotknęły moją duszę. I w tym roku mieści się również kierowanie się swoimi wartościami w sytuacjach, kiedy nie do końca wiedziałam, czy jest to dozwolone. Mieści się również koncert Dawida Podsiadło, który był moim marzonkiem, spotkanie mojego favorite rapera z Berlina Makko, który podpisał moją pracę licencjacką i spotkanie Okuniewskiej, która dzięki jednemu zdaniu w pewnym odcinku pozwoliła mi zdjąć z siebie presję tworzenia podcastu tylko pod warunkiem, jeśli będzie popularny. Jestem bardzo wdzięczna za wiele, co wydarzyło się w tym roku. A jedną z tych rzeczy to jest to, że coś tam do góry zesłało do mojej pełnej pomysłu głowy jeszcze jeden z nich, a mianowicie rozpoczęcie tworzenia tego podcastu. I wiecie, czego nauczyłam się dzięki tworzeniu tego? I możecie pomyśleć, że pewnie jakieś techniczne rzeczy, jak nagrywać, jak montować i tak dalej. I jasne, to też, ale taki main clue, który nauczył mnie Yellowave, to to, żeby podążać za tym, co nam podpowiada serce. I jeśli w życiu coś czujemy z całą sobą, ale nie potrafimy tego racjonalnie wytłumaczyć, bo a, jest to coś, czego jeszcze nigdy wcześniej nie robiliśmy, albo B, możemy się bać tego, co powiedzą inni na ten pomysł, jak zostanie on przyjęty przez ludzi z zewnątrz, którzy gdzieś nas obserwują. Albo C, chcemy zrobić coś, co będzie wyjściem poza ramy nas samych, naszych możliwości, naszej głowy. I nauczyłam się dzięki Yellowave, że jeśli coś czujemy, to powinniśmy w to po prostu iść. I ważne jest to, aby pozwolić nam samym na te kroki, bo skąd mamy wiedzieć, czy coś jest naszą rzeczą, jeśli nigdy nie podejmiemy żadnego kroku, aby zacząć coś nowego. Jeśli nie spróbujemy zupy pomidorowej, to nie wiemy, czy będzie nam smakować, czy nie. I na początku zawsze jest niezręcznie, bo nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, bo próbujemy zrozumieć, jak coś działa, jak robić to coś, ale większość rzeczy w życiu to tak naprawdę learning by doing, czyli uczenie się przez praktykowanie. Z Yellowave muszę przyznać, że poszło dosyć gładko. Jak już wam opowiadałam w pilocie podcastu, czyli w pierwszym odcinku, to już kiedyś 2 lata temu opowiadałam mojej dobrej kumpeli, że na podstawie moich doświadczeń jako au pair nagram coś takiego, bo to nie może pójść na straty i świat musi o tym usłyszeć.
<laughs> Ale zawsze myślałam, że nie, no gdzie ja nie jestem na tyle popularna, żeby rozpocząć coś takiego, ale w tym roku pamiętam, jak usłyszałam w jednym z odcinków Okuniewskiej, że jak ona zaczynała podcastować, to nie miała w ogóle takiej myśli, że to się rozwinie na taką skalę i chciała nagrywać to dla znajomych. I tutaj, w tym oto momencie, królowa podcastów zdjęła ze mnie presję, że też mogę to robić, otworzyła mi kolejne drzwi w moim życiu, no i znalazłam nowe hobby. No tak, <laughs> troszkę czasochłonne i czasami sobie myślę, Jezus, Marta, dlaczego ty wzięłaś sobie znowu takie coś na twoje barki, że tyle trwa robienie tego wszystkiego, czemu nie możesz sobie znaleźć jakiegoś łatwiejszego hobby? Tylko jak już znajdziesz to coś takiego, gdzie trzeba się zaangażować całą swoją duszą. <laughs> I wiecie co? Nie trzeba być popularnym, aby zacząć tworzyć coś takiego. Tak naprawdę wystarczy wyjąć ze swojej głowy myśli pod tytułem a co powiedzą inni i tak naprawdę reszta jest już wam scheißegal, wszystko wam jedno, płyniecie z prądem, mam nadzieję, że nie pod prąd, chociaż czasami też się może zdarzyć. <laughs> I of course, dużo łatwiej znaleźć słuchaczy, jeśli jesteście już rozpoznawalną osobą, ale w momencie, w którym tworzenie tego sprawia wam radość, to statystyki nie są ważne. Oczywiście są motywujące do <laughs> rozwijania tego dalej, ale nawet jeśli bez zajebiście wysokich statystyk, wyświetleń sprawia wam to mega radochę, to to jest más importante, to jest najważniejsze. I jako takie podsumowanie tego wywodu odnośnie hobby, jeśli macie taki sam uczuć, że chcielibyście zacząć coś nowego, nauczyć się tańczyć, śpiewać, zrobić na drutach, ale myślicie, że jesteście za jacyś, za smacy, za wysocy, za niscy, za grubi, za chudzi, zbyt nieśmiali, zbyt głośni, wyrzućcie to z głowy. Każdy ma prawo do próbowania, a następnie do nauczenia się tego. Przecież wiele ludzi, którzy spełnili swoje małe lub duże życiowe sukcesy, zaczynali od czegoś mniejszego. I przecież, aby zbudować super zajebistego bałwanka, najpierw trzeba zacząć od kuleczki i z czasem dopiero udaje nam się formować wielką kulę, która posłuży za nogi, brzuszek czy głowę. I Yellowave nauczyło mnie również tego, że sami tworzymy sobie jakieś takie limity czy blokady w głowach, bo... I tutaj chciałabym przejść do tekstu, którym chciałabym się z wami podzielić, ponieważ zaliczam go również do mojego Wrapped of 2024 i jest to tekst, którego używam chyba najczęściej w rozmowach z Kingą, znaną również jako Rybka Doris Nemo, a mianowicie każdy ma swoją paranoję. <laughs> W niemieckim ze znajomymi zawsze mówimy, że jeder hat was, jakby, czyli że każdy ma w sobie tą jakąś taką dziwność, że każdy coś ma. I <laughs> jak sobie tak myślę o tych tekstach, to w pewnym momencie wakacji, ja już tak często go używałam, że tylko zaczynałam, no tak, każdy ma, to Kinga już z drugiej strony słuchawki krzyczała, że nie, daj już spokój. <laughs> No ale o co w ogóle chodzi w tym tekście? I na pierwszy rzut oka może to brzmieć banalnie albo i mieć nawet taki negatywny i oceniający wydźwięk, ale nie, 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 spokojna wasza rozczochrana, bo w tej frazie chodzi o akceptację.
Akceptację tego, że nawet jeśli ktoś ma pewne zachowania w sobie, których nie do końca rozumiemy, albo zdanie na jakiś temat, z którym nie do końca się zgadzamy, na przykład jakaś bliska wam osoba twardo i uparcie trzyma się, nie wiem, załóżmy tego konta w banku i wy polecacie tej osobie swój bank, bo naprawdę jest super korzystny, szybkie przelewy i chcecie rozprzestrzeniać tą wygodę, jaką daje wam posiadanie konta w tym właśnie banku tej osobie, no ale ona dalej mimo wszystko nie chce tego zmieniać, mimo że wie, że to jest korzystniejsze i tak dalej. No i chcecie dla tej osoby lepiej, no ale przecież jej nie zmusicie i no i to może być taka mała paranoja tej osoby, no bo przecież nikomu to nie szkodzi, chcielibyście dla niej lepiej, no ale jest uparcie stoi przy swoim, no i łatwiej będzie nam się płynęło tą łajbą, jeśli powiemy sobie, okej, akceptuję to, not my problem, jak ktoś tak nie chce, to niech sobie tego nie chce, niech tak ma. <laughs> Po co mamy płynąć pod wiatr? Nie musimy się przecież z tym w 100% zgadzać, nie powinniśmy chcieć tego też zmieniać, bo nikt nie chciałby być na siłę zmieniany wbrew swojej woli. Dlatego kropką dla takiej sytuacji było właśnie skomentowanie, że każdy ma swoją paranoję. I czego oprócz akceptacji może nas nauczyć to, że każdy ma swoją paranoję? Myślę, że bycia bardziej elastycznym względem innych charakterów, czy jakichś nowych zachowań, czy innych zdań. I w trakcie każdego kolejnego rejsu w naszym życiu będziemy spotykać jeszcze wiele, wiele przeróżności, nawiązując do ludzi, miejsc, sytuacji. Dlatego lepiej dla nas samych, dla naszego świętego spokoju, jeśli uda nam się zdobyć tę zdolność bycia troszkę bardziej elastycznym i po prostu powiedzieć sobie, a każdy ma swoją paranoję. I wiecie co, moi drodzy słuchacze? Płynąwszy moją łajbą przez głębie mórz i oceanów, było wiele słonecznych dni, ale oczywiście napotkałam też kilka szturmów, sztormów. <laughs> Nie jeden, nie dwa, ale o dwóch chciałabym powiedzieć, takich najgłośniejszych, które wybrzmiały w sumie w moich dwóch miejscach pracy, w obu biurach. I pierwszy grzmot usłyszałam jakoś w połowie marca, kiedy te moje koleżanki z pracy i jednocześnie też bardzo dobre dusze w takim życiu prywatnym przedstawiły mi, że no nie nadrabiam i jakoś tak doszło też do mnie, że mimo starań i ilości energii, jaką w to wszystko pakuję, to no nie wykonuję dobrze tego, co powinnam wykonywać dobrze i dużo na ten temat rozmyślałam, bo zastanawiałam się, skąd wzięła się u mnie tak bardzo intensywnie emocjonalna reakcja z mojej strony i ta sytuacja w tym roku nauczyła mnie, żeby nie brać personalnie tego, że nie pasuję już więcej do tej pracy, jaką wykonywałam jako ja, Marta Knasiak, jaką jestem codziennie, tylko moje zdolności jako pracowniki niekoniecznie pokrywają się z wymaganiami, które są narzucane i to jest okej. Nie trzeba być dla siebie nie wiadomo jak surowym i się katować, że o Jezu, bo ja nie nadążam i że jestem taka i siaka, że powinnam zrobić to tak i tak i tak dalej, więc było to coś bardzo ciężkiego do przetrawienia, bo ciężko było oddzielić to, że brak chęci dalszej współpracy ze mną nie dotyczy się mnie, Marty Knasiak, jaką jestem, tak jak już powiedziałam, tylko nie Marty Knasiak jako pracownika i sposobu pracowania.
Ale po tym szturmie wyszła tęcza i rozpoczął się nowy rozdział pod tytułem La Vida Loca de Marta Sol and Teresol w Kreuzkölln. W lipcu tego roku po raz kolejny się przeprowadzałam, już chyba po raz piąty, odkąd mieszkam w Berlin City, aka Technostadt. <laughs> I przeprowadziłam się do nowego mieszkania, tym razem z moją przyjaciółką, gdzie nasze nazwisko od razu widniały na domofonie. I to był generalnie plot twist, którego nikt się nie spodziewał, bo okej, wiedziałam, że będę się przeprowadzać, ale pod koniec maja jeszcze nie miałam pojęcia gdzie, a do końca czerwca miałam umowę w poprzednim mieszkaniu. I nagle wylądowałam w dzielnicy, o której nie śmiałam marzyć, aby tu mieszkać. I pamiętam, jak w marcu kiedyś miałam swój taki kryzys egzystencjalny, bo szukałam nowej pracy, nie wiedziałam, czego się chwycić <laughs> znowu. I jadłam sobie pizzę z Wiolą właśnie w okolicy tego mieszkania, gdzie teraz mieszkam i powiedziałam Wioli, że Jezu, mieszkać tutaj to marzenie i nic w tym kierunku nie robiłam. Nawet szczerze nie miałam czasu szukać mieszkania, sama ta oferta przyszła i wiecie co? Mieszkanie z kimś bliskim, a nie z randomem, którego poznajecie na facebookowej grupie pod tytułem WG Zimmer Berlin albo na jakimś eBay Kleinanzeigen, gdzie ludzie <laughs> takie teksty piszą, jakieś seksistowskie, masakra. To mieszkanie z bliskim wam człowiekiem od początku zmienia wiele, naprawdę. Mieszkanie od razu zmienia się w dom i daje to niesamowicie ogromne poczucie bezpieczeństwa, więc jeśli ten filar jest stabilny, wasze życie płynie dalej i choćbyście wlepili psią kupę prawym i lewym butem, to jakoś lepiej to znosicie, bo wiecie, że nie mając tego stabilnego domu, przez większe bagno moglibyście przechodzić. Oprócz tego pierwszego grzmotu, o którym wam wspomniałam, przeżyłam również jego drugą rundę, <laughs> który w powiązaniu z ostrym walnięciem pioruna odbył się w drugiej pracy w połowie sierpnia, a jego echo odbijało się aż do października i był on powiązany z tym, aby choćby skały srały, zawsze trzymać się własnego kompasu wartości i tego, co podpowiada wam serce. Tytułem wstępu krótko wam opowiem, gdzie pracuję, żebyście mogli zrozumieć, o co mi chodzi. Więc tak. W czerwcu zaczęłam pracować w firmie, która wynajmuje umeblowane mieszkania w Berlinie. Taka typowo biurowa praca, ale nie chodzi w niej tylko o jakieś odpisywanie na ciągle te same maile, bo no okej, jest też ta część, ale jest też pewna różnorodność, bo a tu najemca się na coś skarży, a tu trzeba zająć się sprawą, gdzie nasz najemca ma notorycznie wyrzucane śmieci przez sąsiadów na swój balkon, albo nagle pojawia się gdzieś tam grzyb na ścianach, więc generalnie wszystko drum herum i brzmi spoko w sumie, nie? Często też wspominałam wam, jak ważną rolę odgrywają dla mnie ludzie w życiu i to było to, czego mi tam brakowało. I ja, Marta Knasiak, siedziałam czasami na początku przez pierwsze tam, nie wiem, 2-3 miesiące. Siedziałam tam po 8 godzin w biurze i nie mogłam znaleźć wspólnego tematu do rozmowy z innymi pracownikami. I często myślałam sobie, że no ja jestem tak inna. Oni mają dzieci, większość z nich to są ludzie z Berlina, więc nie nauczyli się takiej elastyczności poprzez mieszkanie za granicą.
Czasami nie rozumiem, co mówią, bo to jest taki stan, że <laughs> o panie, na początku pamiętam, że jednemu z nich, jak on coś do mnie mówił, mówiłam, że wiesz co, bardzo mi przykro, ale cię nie rozumiem i musiałabym mieć chyba włączone napisy, jak do mnie mówisz, bo no nie kumam. <laughs> Ale okej, to wszystko idzie jakoś przeskoczyć, prawda? I te wszystkie aspekty nie skreślają u mnie osoby jako potencjalnego rozmówcy, bo naprawdę pogadam z każdym. Jest tylko jeden warunek do spełnienia, a mianowicie brak złych intencji i po prostu bycie dobrą osobą. To jest taka podstawowa podstawa, bo możesz być niski, wysoki, gruby, chudy, wyznawać buddyzm, mieć różowego irokeza. Nie obchodzi mnie to do momentu, do którego widzę, że jesteś po prostu dobrą osobą. I tego mi tam brakowało i jednak też ta branża jest inna, nie jest to jakaś socjalna branża, tylko typowo chodzi o pieniądze, <laughs> wynajmowanie mieszkań. I często widziałam, jak ludzie chodzili od biurka do biurka, zaraz po tym, jak inna osoba wyszła z pomieszczenia, żeby coś o niej powiedzieć, po czym jak wracała, uśmiechali się do niej, jakby nic nie stało i okej, żeby to było między szefostwem a pracownikami, to jeszcze idzie jakoś zrozumieć, ale jeśli jest to praca, która opiera się na działaniu w drużynie, bo każdy mini team, począwszy od ludzi meblujących do przygotowujących mieszkania pod najem i wynajmujących, każdy w tym teamie, w tym mini-teamie strzela tej samej bramki, więc po co być przeciwko sobie? I wiem, że wszędzie tak jest. Wiele moich przyjaciół mi mówiło, że w środowisku pracy jest to normalne, ale ja jakoś tak, nie wiem, nie mogłam tego przetrawić i zaakceptować. Najważniejsze właśnie, że nie mogłam tego zaakceptować, więc toczyłam w środku siebie batalię, czy powinnam dopasować się do niepisanych reguł, które panują w biurze i również dołączyć do grupek i być kolejnym pionkiem do gry, czy powinnam kulturalnie, with peace, love and respect, odgrodzić się od tego i być tym niepasującym puzelkiem, ale zostając w spokoju ducha i w zgodzie ze swoją naturą. I w sumie co byście zrobili w takiej sytuacji, bo obstawiam, że każdy z was, albo prawie każdy, nie wiem, wielu z was na pewno przeżyło coś takiego, chociażby w szkole, bo tam się aż roi od takiej sytuacji, więc dokładnie pewnie wiecie, o czym mówię. Ale ja wybrałam to drugie, czyli odgrodzenie się i był to ciężki wybór. Ciężki jak te parę ton i w pewnym momencie nabiłam się na skały, które sprawiły, że moja kochana żółta łajba zaczęła tonąć, ale nie zmieniłam jej. Nie pozwoliłam jej pójść na dno, tylko załatałam dziurę i popłynęłam dalej. Był to ciężki wybór, bo w biurze nasza szefowa chce, żeby panowała dobra, rodzinna atmosfera i ja decydująca się na spędzenie przerw przy moim biurku, słuchając podcastów albo oglądając lekkostronniczych, to psułam to wszystko. Bardzo było czuć moją taką niepasującą energię, że coś nie grało, bo było to coś wbrew przyjętym w biurze normom, ale robienie czegoś w zgodzie ze sobą. No ale mimo wszystko postanowiłam podjąć ryzyko i wybrałam siebie, wybrałam Martę Knasiak. I nie wiem jak wam, ale mi trudno jest nie pasować gdzieś, gdzie spędzam 5 z 7 dni w tygodniu, zważając na fakt bycia bardzo elastyczną osobą, która jest dla ludzi, a nie przeciwko ludziom. Ale myślę, że jeśli jesteśmy zmuszani do robienia czegoś wbrew naszemu kompasowi wartości, to trudno jest to przeskoczyć i W takich sytuacjach warto jest trzymać się tego, co uważacie za słuszne i pozostanie transparentnym, bo jeśli robicie wszystko najlepiej, jak możecie, wiecie, że nie macie sobie nic do zarzucenia. No wiadomo, jakieś tam błędy się popełnia, ale jeśli zawsze do tego przyznacie, nie ukrywacie nic przed nikim, to co może się stać? Ja głęboko wierzę, że prawda często, nie chcę mówić, że zawsze, żeby tego nie kategoryzować, ale często wygrywa z kłamstwem. I tak w ramach podsumowania tego grzmotu to czuję się, jakby to był jakiś taki wielki test mojej osobowości i tego, czy się ugnę, czy nie. Więc jeśli znajdywaliście się, bądź znajdziecie się kiedyś w takiej sytuacji, to róbcie to, co uważacie za słuszne i co ważniejsze, nie bójcie się i nie stresujcie, bo jeśli robicie wszystko tak, jak być powinno, w zgodzie ze sobą, nie chcecie nikomu uprzykrzać życia, to co może się stać? Próbując dopasować się na siłę do miejsca, gdzie nie pasujecie, musielibyście zmienić swoją formę, swój kształt. A czy warto? Przecież są inne miejsca, ludzie, przy których wasza forma nie musi się zmieniać i jeśli będziecie ciągle się dopasowywać, to moglibyście zgubić to swoje prawdziwe ja, a odzyskanie tego może być oj, dużo bardziej trudniejsze. <laughs> Oprócz dwóch hucznych grzmotów, które wybrzmiały w tym roku, jak i tęczy, która się potem pojawiła w postaci mieszkania z terasą na Kreuzkölln, to dokładając do mojego Wrapped 2024 artystyczną cegiełkę, chciałabym wspomnieć o płycie Jacusia, która była dla mnie niczym odkryciem Złotego Grala i bardzo serdecznie polecam wszystkim tym, którzy nie mieli przyjemności słyszeć piosenek z najnowszego albumu. Jeśli nie jesteście po tej stronie internetu, to jestem zazdrosna, bo ja już przeterałam tę płytę tyle razy, <laughs> że HBO and f*ck, tak jak wspomniałam, odsłuchałam 87 razy, więc myślę, że z obawy o to, że spotka mnie jakiś limit, powinnam sobie chyba porcjować tę piosenkę, jakoś dawkować. <laughs> Muszę się pilnować. Ale dobijam do tego, że usłyszałam tam wers, który dotknął moją duszę, a mianowicie to, że co z tego, że nie walczę z ludźmi, jak walczę z myślami. I ten wers bardzo do mnie trafił pod koniec kwietnia, jak pierwszy raz usłyszałam tę piosenkę, bo tak jak już wam wspominałam w pierwszym odcinku podcastu, jestem osobnikiem, który dużo myśli, analizuje i tak dalej i kiedyś, a raczej jeszcze w sumie na początku tego roku i w zeszłym roku, zanim znalazłam narzędzia, które pomogą mi te myśli segregować, niektóre wyrzucać, albo niektórych nawet nie pielęgnować, aby nie urastały do czegoś poważniejszego, to ciężko było mi się odnaleźć w mojej własnej głowie, ale jak zobaczyłam moje Wrapped na Spotify i tak sobie włączyłam playlistę z tego roku, to uświadomiłam sobie, że nie czuję tego wersu już aż tak bardzo, bo nauczyłam się nie walczyć z myślami tak często, jak zdarzało mi się to robić w przeszłości i jeśli też tak macie, to mogę wam podpowiedzieć, że nagrywanie siebie w formie filmiku albo głosówki i wypowiadanie na głos tego, co wam ciąży na bani, jest bardzo uwalniające i pozwala wam spojrzeć na swoje myśli tak jakby z boku i pojąć ich powagę i to, że trochę odstają od rzeczywistości. Albo jeśli nie jesteście fanami nagrywania siebie, to dobrym sposobem jest spisanie tego wszystkiego na kartkę albo to, żeby mieć kogoś bliskiego, komu bez obawy przed oceną możecie opowiedzieć o waszych scenariuszach i ona wam powie, że ej, stop, wyhamuj ten kombajn, tego już jest za wiele. Ale też uważajmy na to, Czy ta druga strona nie czuje się jakaś taka obarczona naszymi historiami, więc z tym też trzeba być delikatnym. I tak myślę, że zauważenie w ogóle tego, że walczycie z myślami i ta próba zatorowania myślotoku jest już czymś naprawdę wielkim i bardzo pomaga w zrobieniu porządku w głowie, bo po co mamy walczyć z myślami, co wiąże się też z walką z samym sobą i tylko sobie robimy pod górkę, a jak to chyba powiedziała Kuniewska w jednym odcinku, choć ręki nie dam sobie uciąć, to traktujmy siebie tak jak naszych najlepszych przyjaciół. Tak więc oto w ten sposób moje Wrapped Spotify z 2024 pomogło mi uświadomić, że ej, wyleczyłam się trochę z tego, jestem już o 5 kroków bliżej swojego wewnętrznego spokoju. <laughs> No i cóż, moi drodzy słuchacze, chciałabym jakoś podsumować ten odcinek, ale w sumie to cały ten odcinek to jest takie małe podsumowanie mojego 25 sezonu życia i nie, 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 nie 24 sezonu, bo jednak mam 25 lat i wiem, brzmi staro jak na nastolatkę, <laughs> ale mam nadzieję, że patrząc wstecz na poprzednie 12 miesięcy, to nawet jak było burzliwie albo nawet szturmowo, to że wysiadając z łodzi pod tytułem rok 2024 i przesiadając się na tę zupgrade'owaną łódkę pod tytułem rok 2025, macie dużo energii i czujecie ekscytację na nadchodzące nowe, a nawet jeśli zdarzyło się, że trochę was poturbowało, albo wy sami wpędziliście się w turbulencję, podejmując te nie najlepsze decyzje i myślicie, że kurde, ej, mogłam zrobić to lepiej, to dajcie sobie już spokój. Poklepcie się po ramieniu i przyznajcie, że no trudno, przecież egzystujemy po raz pierwszy. Następnym razem zobaczywszy taką zatoczkę, może po prostu odbijemy bardziej w prawo bądź w lewo. I tak tytułem zakończenia tego odcinka chciałabym wam przypomnieć o słowie na fali, czyli o tym, żeby rozprzestrzeniać to dobre słowo, więc jeśli w tym odcinku usłyszeliście coś, co przypomniało wam o bliskiej bądź dalekiej osobie waszemu sercu, to serdecznie zachęcam do podzielenia się o tym z nimi. A jak to mawiała Elena Gilbert z Pamiętników Wampirów? That's my life. Weird, messy, complicated, sad, wonderful, amazing and above all epic. Ciao!